Cześć, tu moja Rodzice w biegu.
I Marcin z Rodzice w biegu.
Przyczepki dzielą się na praktyczne, ładne, niezawodne.
Ale jest taka jedna, która jest jaka?
Niepowtarzalne.
Niepowtarzalna, dokładnie. A mowa jest o Baby Jogger City Prix, czyli wózek joggingowy i przyczepka rowerowa w jednym. Jest z nami Łukasz, e, który Wam pokaże pełną funkcjonalność tego, tej przyczepki. Tak więc zapraszam, pokaż nam, co ten wózek potrafi.
Cześć, witam Was serdecznie. Pokażę Wam nowość Baby Joggera. Jak wiecie, ta firma specjalizuje się głównie, dotychczas specjalizowała się głównie w wózkach. Natomiast teraz wypuścili na rynek model City Prix, który jest wózkiem z opcją rozbudowania o dyszę, czyli spełnia nam funkcję przyczepki. Pokażę Wam pokrótce, na czym polega funkcjonalność tej, tej, tego wózka z opcją przyczepki. Tak, pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa, czyli standard, e, regulowany podnóżek. Mamy koło skrętne z opcją ustawienia go na sztywno. Już pokazuję Wam, taka delikatna wajcha sprawi, że kwestia rolek lub ewentualnie biegania będzie na pewno dużo łatwiejsza. Regulowane oparcie, już pokazuję, jak to wygląda. Cyk, w ten sposób. Zobaczcie od środka sobie, jak to wygląda. Naprawdę płaska pozycja sprawi, że naprawdę i regulowany podnóżek wydłuża nam się znacząco możliwość spania dla, dla dziecka. Co, co więcej, podnosimy do góry. W zestawie mamy, oczywiście to też jest fajne, bo to nie jest takie oczywiste, mamy plecak, który odpinać możemy, jest tutaj nasuwak rozpinany, możemy go zabrać z sobą. Natomiast on też spełnia nam, oprócz kosza, który mamy podwózkowy, mamy też dodatkową przestrzeń bagażową, którą możemy sobie tutaj wykorzystać. W zestawie otrzymujecie folię przeciwdeszczową i moskitierę, którą wykorzystujemy wózkowo. Regulowana rączka, to to też jest dla Was istotne, niższe, wyższe osoby, naprawdę super opcja, możecie regulować i korzystać. Hamulec bębnowy też super działa, trzyma, proszę zobaczyć jak. Koła pompowane, wyjmowane oczywiście na czas transportu. Tu jest od dołu, jakbyście byli zainteresowani, przycisk szary, który należy, bo nie, nie zawsze łatwo go można dostrzec akurat. Teraz pokażę Wam, jak wygląda przerobienie tego wózka joggingowego na opcję przyczepki. Wygląda to w ten sposób, że najpierw kładziemy daszek do przodu, co jest bardzo istotne, żeby zrobić ten myk. Jak zobaczycie, tutaj na dole jest wajcha, która sprawia, że możemy obniżyć pozycję do przyczepki. Daszek będzie na sztywno zrobiony i co jest istotne, w opcji przyczepki, nie ma, pamiętajcie, nie ma opcji regulacji oparcia. Regulacja oparcia jest tylko w wersji biegowo-spacerowej, natomiast przyczepka będzie miała, jak pokażę Wam od środka, zobaczcie sobie, taki stały Pod kątem może zobaczycie więcej. Taki stały kąt pochylenia oparcia. Co fajne, duża wentylacja na bokach na pewno. I teraz jak wygląda zamontowanie dyszla? Zamontowanie dyszla wygląda w ten sposób, że mamy szary przycisk, wypinamy kółko spacerowe i to długie ramię wkładamy tutaj od dołu. O, w ten sposób. I mamy jednocześnie to długie ramię spełnia nam funkcję odbojnika, chroni nam opony z tyłu, tak? Tylnie. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to jest też spoko opcja, czyli mamy dodatkową moskitierę, którą w łatwy sposób, zobaczcie, można zapiąć. Wpinamy ją tutaj, te elementy, tutaj dodatkowy plastik wpinamy i na suwak zasuwamy z jednej strony, o, w ten sposób. I z drugiej strony tak samo podobnie wpinamy ten plastikowy zatrzask. Tutaj. O, w ten sposób. Czyli jak widzicie, fajna, jednoosobowa przyczepka z opcją też, to oczywiście jest zestaw z flagą, to też jest w standardzie, jakby macie, macie ją, tu ją wkładamy, zobaczcie sobie. Jest miejsce na dole przyczepki, plus wskakuje tutaj w ten element, tak? Także jak możecie zobaczyć, w opcji jednoosobowej, dwuosobowej na chwilę obecną na rynku nie ma. Mamy fajną, kompaktową przyczepkę, wąską i naprawdę solidnie wykonaną. Jeśli, jeśli można, Marcin, prosiłbym Cię o podsumowanie. Jak oceniasz City Prixa?
Zdecydowanie fajna opcja dla, dla ludzi, którzy biegają, spacerują i jednocześnie jeżdżą rowerem. Ja bym się tutaj sugerował doświadczeniem Baby Joggera. Zawsze robili fenomenalne wózki joggingowe, wytrzymywały wszystko, zero reklamacji, konstrukcje pancerne, tak więc tutaj musi być tak samo. A poza tym technologia NASA. Czegoś takiego nie uświadczymy w żadnej innej przyczepce, ona jest po prostu niepowtarzalna. Tak więc zapraszamy Was do naszego showroomu na Powiślu. Ten egzemplarz stoi u nas w lokalu, można przyjechać, przymierzyć, pobawić się z, jej, z jego funkcjonalnością. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.
Do zobaczenia.